Mogłabym tyle zrobić teraz. Powinnam nadrobić tamto. Zapomniałam znowu zrobić to. Co ja robię? Marnuję czas. Hej i witaj na kanale Sense of Synergy. Nazywam się Karolina i jestem hipnopsychoterapeutką, nauczycielką technik uważności i mam prawie dziesięcioletnie doświadczenie pracy w różnych ośrodkach pomocy zdrowia psychicznego. Przez lata poprowadziłam wiele osób ku lepszemu zdrowiu i samopoczuciu, a dzisiaj dzielę się tą wiedzą i technikami z Tobą na tym kanale. Więc jeżeli interesują Cię tematy takie jak zdrowie psychiczne i samorozwój, rozsiądź się wygodnie. W tej serii poprowadzę Cię przez dziewięć postaw uważności. Postawy uważności to coś więcej niż tylko idee albo zasady. Chodzi tu o sposób odnoszenia się i podchodzenia do samego siebie, do naszych doświadczeń, do świata, do codzienności i do ludzi w naszych życiach. Dzisiaj mówimy o czwartej postawie uważności, która w przetłumaczeniu na polski może brzmieć dość dziwnie, a mianowicie niedążenie. W społeczeństwie, w którym nieustannie mówi się nam, żeby mieć więcej, robić więcej i osiągać więcej, ciężko się jest zatrzymać. Jesteśmy uwarunkowani na szybciej, łatwiej, więcej. I uczy się nas um, gonić za celami, za szczeblami, czy to chodzi o pieniężne, zarobkowe szczeble, karierowe, czy też nawet o aprobatę społeczeństwa na social media. I jako społeczeństwo zostaliśmy nauczeni, że odpoczynek to lenistwo, a nie konieczność dla naszego umysłu i ciała. I nie zrozum mnie źle, to nie tak, że ambicja, plany, cele w życiu to jest coś złego. Wręcz przeciwnie, umiejętność bycia zdeterminowanym, zakładaniem sobie celów, dążeniem do nich, to wszystko pozytywne cechy charakteru i osobowości. Ale często w naszych czasach zdarza się nam tak, że zakładamy sobie jakiś cel i dąży, dążymy do niego tak um, intensywnie i tak zero-jedynkowo, że tracimy świadomość albo uznanie innych rzeczy, które też mają w naszym życiu znaczenie. Kiedy dążymy do jakiegoś celu tak intensywnie, że przestajemy widzieć wszystko wokół nas, to często możemy też stracić z oczu to, dlaczego w ogóle tak bardzo dążymy i walczymy o ten cel. Weźmy sobie taki przykład. Ktoś, kto bierze dodatkowe godziny w pracy, bo chce zapewnić sobie i swojej rodzinie um, stabilność finansową, spokój finansowy. I jest tak skupiony na tym celu, że łapie każdą możliwą zmianę, każdą okazję na nadgodziny, albo nawet zabiera pracę do domu.
Z czasem granice między pracą a życiem prywatnym, rodzinnym zaczynają się zacierać. A to przez to, że dąży do zarobienia jak największej ilości pieniędzy, spędza coraz mniej czasu ze swoją rodziną. W ciągu kolejnych lat zaczyna omijać ważne okazje. Momenty rozwoju, dojrzewania dzieci, rocznice, urodziny, przyjęcia. Im więcej czasu i energii inwestuje w pracę, tym mniej zostaje na cokolwiek innego. Staje się ojcem, matką, rodzicem, który niby mieszka i jest z rodziną, jest obecny fizycznie, ale tak naprawdę nie jest obecny w życiu swoich ukochanych osób. A niestety niektóre z tych chwil nigdy już się nie powtórzą. Nie da się ich przeżyć ponownie. Przez lata ta osoba goniła jeden cel. Z myślą o dobru rodziny, bo przecież cel nie był egoistyczny. Intencja była dobra. Ale robiąc to, stracił z oczu sens i powód, dla którego w ogóle ten cel zaczął. I niestety nie jest to tylko przykład. Tak wygląda życie wielu rodzin w dzisiejszych czasach. Postawa uważności niedążenia to nie zaproszenie do lenistwa, braku ambicji albo niestawiania sobie celów i marzeń. Chodzi o to, żeby poluzować trochę presję takiego ciągłego osiągania, pędzenia za celami, za rezultatami, wykazywania się non-stop. I nauczyć się, jak być okej, nawet jak nie wszystko jest okej wokół nas, nawet jak nie wszystko jest tak, jakbyśmy sobie wymarzyli albo chcieli. Nauczyć się, jak stawiać cele tak, żeby nie tracić um, z wzroku tego, co też ma znaczenie. Jak stawiać cele w naszym życiu tak, żeby nie poświęcać na nich naszego zdrowia, spokoju, naszych uczuć, naszej samooceny albo naszych relacji. I oto Twoje trzy praktyczne sposoby, jak możesz zacząć wprowadzać tą postawę uważności w Twoje codzienne życie. Numer jeden. Doceń proces, a nie tylko rezultat. Załóżmy, że masz jakiś cel, ku któremu teraz um, dążysz lub pracujesz. Czy to jest cel karierowy, edukacyjny, um, może jesteś na studiach i uczysz się. Może to jest cel na temat Twojego zdrowia, Twojego samopoczucia, a może nawet coś związanego z jakimś zainteresowaniem, może nauka sportu albo grania na instrumencie, cokolwiek to jest. Spróbuj wybrać taką jedną rzecz, którą teraz masz w życiu. Zamiast skupiać się na tym końcowym rezultacie, który chciałbyś bardzo osiągnąć, nie umniejszając niemu, nie zabierając od wagi tego końcowego rezultatu, spróbuj przekierować swoją uwagę bardziej na to, że ten cel, ten rezultat jest sumą mniejszych kroków. Czyli skupiamy się jakby bardziej na procesie, na Twojej drodze do osiągnięcia tego celu, zamiast tylko i wyłącznie na tym końcowym rezultacie. Więc zastanów się nad tymi pytaniami. Możesz sobie odpowiedzieć na nie w głowie, możesz sobie je rozpisać, jak wolisz. Czy potrafię wymienić, co już osiągnąłem na drodze do tego celu? Jakie trudności pokonałem? Jakie mocne strony albo umiejętności odkryłem w sobie albo rozwinąłem w procesie? Czego nauczyłem się po drodze do tego celu? Numer dwa. Naucz się wciskać pauzę. Czy masz czasem takie momenty, że mówisz sobie, teraz to już odpoczywam, o niczym nie myślę, nic nie robię, teraz jest czas na relaks. I sobie tam siadasz albo kładziesz się, żeby się zrelaksować.
A few moments later.
I po chwili przychodzi niepokój. I zaczynasz czuć się nieswojo, zaczyna ci bić serce, natłok myśli, może nawet zaczynasz się tarmosić z kąta w kąt, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. I za tym przychodzi też poczucie winy. I używa słów takich jak: mogłabym tyle zrobić teraz. Powinnam nadrobić tamto. Zapomniałam znowu zrobić to. Co ja robię? Marnuję czas. To ten wewnętrzny głos, który cały czas popycha cię, by być zajętym, by być produktywnym, by nie przestawać, nie siadać, cały czas być w ruchu. I jeżeli ten głos brzmi znajomo, to czas zastanowić się, jak możesz nauczyć się kreować, generować świadomy czas na odpoczynek w twojej rutynie. I nie polegać na tym, że po prostu czas sam się znajdzie. Bo nawet jeżeli się znajdzie, to twój umysł może być tak uwikłany w ten popęd, w to dążenie, osiąganie, że nie będzie w stanie się zrelaksować. Popatrz w swój kalendarz i wybierz dzień i godzinę i wpisz tam odpoczynek. Tak samo jakbyś wpisał spotkanie na Zoomie, Wyjście do teatru, koncert albo urodziny Magdy. Ale to nie wszystko, bo warto sobie tutaj zadać pytanie, jak planuję odpoczywać? Często nie zadajemy sobie tego pytania, prawda? I kiedy mówimy o odpoczynek, to myślimy o takich rzeczach jak oglądanie telewizji, co nie zawsze może być najbardziej skutecznym odpoczynkiem, odprężeniem dla nas. Więc spędź nad tym troszeczkę i zastanów się, jakie czynności dają Ci poczucie relaksacji, odprężenia, naładowania baterii, że kiedy faktycznie zrobisz to, czujesz się autentycznie lepiej. Czujesz, że masz więcej energii, więcej radości, więcej optymizmu, otwartości. I kiedy zaczniesz odczuwać to poczucie winy podczas odpoczynku, przypomnij sobie te słowa. Odpoczynek to nie strata czasu. Mój umysł i ciało nie są maszynami i potrzebują przerwy. Odpoczynek pozwala mi wracać do moich codziennych aktywności i obowiązków z większą energią, otwartością i spokojem. Numer trzy. Ćwicz robienie jednej rzeczy naraz. Wszyscy jesteśmy winni em, nawykowi multitaskingu. I jednym z najskuteczniejszych i najbardziej odmieniających naszą codzienność em, sposobów, w jaki możemy używać uważności, to właśnie oduczyć się robienia wielu rzeczy naraz. I o to właśnie chodzi w uważności tak w ogóle przecież, bo opieramy się tutaj na tym, żeby stawać się bardziej obecnym, bardziej świadomym tu i teraz, tego momentu. A kiedy ten moment jest podzielony na pięć różnych rzeczy, które robimy, to w żadnej z nich nie jesteśmy tak w pełni i naprawdę. Nasz szybko pędzący świat i życie przekonuje nas cały czas, że im więcej uda nam się zrobić w krótkim czasie, tym bardziej produktywni jesteśmy, tym bardziej efektywni jesteśmy, albo nawet czasem mierzymy nasz sukces przez to, jak potrafimy multitaskować. Ale robienie wiele rzeczy naraz może brzmieć super, ale dla naszego mózgu i ciała wprowadzamy się po prostu w stan stresowy, w stan presji i wiecznego pośpieszenia, bo próbujemy wcisnąć tak dużo rzeczy w krótki okres czasu. Więc pozwólmy sobie troszkę zwolnić, wcisnąć pauzę czasem i podejść do codzienności inaczej. Wybierz jedną czynność, którą wykonujesz regularnie. Może to być tak proste jak picie porannej kawy, mycie naczyń, albo mycie zębów, albo twój spacer z domu na przystanek autobusowy w drodze do pracy. Odsuń rozpraszacze, które odciągają twoją uwagę od tego momentu i tej aktywności, którą wykonujesz. Skup się na tym, co robisz, na tym, co doświadczasz.
Popatrz na tą aktywność przez Twoje zmysły. Co widzisz? Jakie dźwięki słyszysz? Co wyczuwasz zmysłem dotyku, węchu, smaku? W taki sposób trenujesz swój umysł, żeby zwolnił, że dajesz mu znać, że nie zawsze musi pędzić, dążyć za, do czegoś, za czymś, biec do kolejnej myśli, do kolejnego zadania, aktywności, że możesz po prostu usiąść i być. Jeżeli dzisiejszy film był dla Ciebie pomocny, to zostaw mi łapkę w górę albo prześlij go komuś, kto może potrzebuje trochę uważności w swoim życiu. Nie zapomnij też wcisnąć subskrybuj po więcej filmów tego typu. Dzięki Ci bardzo za obejrzenie dzisiaj. Trzymaj się i do zobaczenia wkrótce.